Witam Was bardzo serdecznie. Wykopki w poszukiwaniu historii na kolejnej wyprawie. Pochodzimy z jakieś 3 godzinki. Zobaczymy, co wyjdzie. Pochodzimy oczywiście po lesie, tak więc do pierwszego. Tak więc wybrałem się dzisiaj. Miałem nie iść, ale myślę, na 3 godziny pochodzę po pracy, zanim się ściemni. Jutro na pewno wybiorę się gdzieś dalej, w jakieś fajne miejscówki, no ale moim zdaniem każda miejscówka jest dobra, bo nie wiadomo, co się tam kryje, nie? A kryć się może bardzo, bardzo wiele. Jesteśmy z Rutusikiem Argo Ene, z łopatką Helą, tak więc ruszamy. Jako że leżało na wierzchu, nie musiałem kopać. Jako to jest pierwsze, no to pokazuję. Kawałek łuski z pepeszki. Nic ciekawego. Co jest na wierzchu? Stalowego. Zobaczymy, co może widać coś. Coś z pieca chyba jakiegoś. Takie coś. Może z pieca by to było. Idziemy dalej. Taki samorodek. Stopione coś, może ołów. Był taki sygnał właśnie podobnie na srebro, no dlatego zacząłem kopać. Ale nie było głęboko, idziemy dalej. Liście spadają z drzew, jakieś żołędzie różne. Wydaje się, że jakieś dzikie zwierzęta albo ktoś tu chodzi. Kijek? Narty? Naparstek. Widzimy, że się rozlatuje. Góra tu odchodzi. No, jakby to powiedzieć, pierwszy w życiu naparstek. Szkoda, że nie jest srebrny, ale niszczeje. No może się coś będzie dało uratować. Ale sygnał był, powiem wam. O, jak był to pokazywał na taki, jak był pod ziemią, w ziemi, to na taki, no, folię aluminiową.
No, myślałem, że to coś lepszego, ale to pocisk moździerzowy, ale same tylko lotki. Spłonka zbita, niegroźne. Chodzimy tu po takim gęszczu, powiem wam, w takich chaszczach i powiem wam, że jeszcze sporadycznie, ale komary atakują. To jest. Wow. Jakaś stara żarówka. Pełna tu szkieł. O, to była stara żarówka. O, nad stawem jesteśmy. No, powiem wam, tam lilie kwitły. Nad tym stawem to w tym roku nie byłem. Byłem nad tym niżej trochę. On jest tam. Gdybym wiedział, że to są lilie, to na pewno bym przyszedł, już przekwitnięte. No to musiało ładnie wyglądać. Jedna jeszcze nawet tam kwitnie. Tamto. My kierujemy się w tamtą stronę. Za godzinę tak się ściemni, to nie oddalam się zbytnio daleko. Jutro też jest dzień. I na pewno po pracy jest inaczej, bo człowiek już też zmęczony. A z rana też inaczej, bo człowiek jest rześki, uśmiechnięty. Ale pochodzimy jeszcze z godzinkę. O, może tak będziesz. O, coś. Krzaczor. Wow. Będzie to pokażę. Biło na 56 jak Polmos. Ale tu mamy takie. Koza się pasła, baran. Chyba jakaś konina. Jakaś dzika zwierzyna tu jest w lesie. Nie wiem, czy ja się mam bać. Czy oni się mają? Chyba oni. Biały kozioł w środku lasu? Dwa. Chyba mamy już jakieś halucynacje. Idziemy dalej, nie zwracajmy na te halucynacje uwagi.
Zakopane pod tym korzeniu. Tutaj. Kiedyś takie coś podobnego weszło. Jakieś zapalniki, antena, piloty. To jest z antenką. Kable, piloty, nadajniki. Tu się coś... Co się tu odjebało? Nie wiem, co to jest. Ktoś chciał coś detonować. Dobra, idziemy dalej. Ciemni się już, pochodzimy jeszcze troszkę. O, kawałek łyżeczki. O, jest jakaś pieczątka. Weźmiemy. Bo dosyć ciekawy kawałek. Tu jest coś, widzicie? Tu. Może będzie do odczytania. Zobaczymy. Ciemni się już. Ale jak jutro z rana wyruszę, no to przecież na spokojnie, nawet jak troszeczkę będzie padał deszcz, no to z cukru nie jestem, będzie można. Jest już chyba 18, bo już dzwony w kościele słychać. Możemy to sprawdzić. Nie, 17 jest. No to jeszcze tak. Jakby się uparł, to do godzinki, no pół. Jest 17. No pochodzi. No dzisiaj taka wyprawa, jak mówiłem, no. Co będzie, to będzie, ale liczy się wypad. Nie znajdki. Znajdki są tylko dodatkiem. Wiadomo, no każdy tak myśli, a w głębi duszy ma coś, żeby coś znaleźć i żeby coś fajnego, no. Tak jest, no ale to jest, raz się coś znajdzie, raz się nie znajdzie, no ale tak jest fajnie, super, sam las i w ogóle i świeże powietrze, a wiemy, że już zima się zbliża, już nie będzie tak fajnie, bo wiadomo, no wyprawy będą się na pewno odbywać, ale już no będzie zimno. No i inna aura, no a jak zamarznie ziemia, to nawet łopaty nie wbijecie, no już to przerabiałem. Dobra, pochodzimy jeszcze troszeczkę.
Już tak na koniec, co my tu mamy? Z zegara wieczko tylne starego, nakręcanego jeszcze. Będziemy kończyć powoli. Z tego miejsca, co zacząłem, w tym samym miejscu będę kończył. Tak więc kończymy dzisiejsze wykopki w poszukiwaniu historii. Była wyprawa, było super, może jakieś fanty niezaskakujące, może coś, jakieś dziadostwo, no ale liczy się wypad, wyprawa, tak więc jeśli film Wam się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę, jeśli jesteś nowym widzem, możesz mnie zasubskrybować. Tak więc do zobaczenia już wkrótce.